Witam wszystkich z tej strony Tula i Don't Starve razem z Floe. W poprzednim odcinku udało nam się zrobić ten sztylecik, tak? I pokazałam Wam, jak on działa. Myślę, że jest bardzo fajny. O, tu jeszcze mamy pajączka, fajnie. To go sobie zabijemy, bo przyda nam się dużo tych serduszek. Leci następny, fajnie. Jest, dobrze. I następny. Ja tych kokonów nie będę rozwalać, bo one nam się przydadzą, żebyśmy właśnie mogli pozyskiwać te serduszka i te fragmenty. Dobra. Wracamy do naszego, powiedzmy sobie, obozu, który troszeczkę dzisiaj rozbudujemy. Tak, na ognisko. Kurczę, jednego kamienia nam brakuje. No niedobrze. Nie wiem, czy zdążymy. Czy my mamy... O. Pochodnie? Boże święty. Pochodnie. Dobra, mamy pochodnie. Zrobimy sobie jeszcze kilof. No dobra. No i niestety <clears throat> nie uda nam się teraz, kurczę. Szkoda. No ale cóż, dobra. Zjedzmy sobie marchewki. Następną noc już sobie zrobimy ognisko. Nie spojrzałam, że to kurczę jednego tego nam braknie. Kamyczka. Ale to nic. Nadrobimy. Nie, mandragory teraz nie biorę. Weźmiemy sobie rano. W sumie zamienimy. Lepsze są marchewki. Ja tam wolę marchewki. <clears throat> Tu może się jeszcze przejdziemy kawałek. Bizony na środku ścieżki. A co tam? Nazbieramy sobie patyczków. O. <clears throat> Myślałam, że wystarczy nam, no ale niestety, no patrzcie. Ale to nic, to się przyda. Dobra. O, tu mamy złoto, to lepiej weźmiemy tutaj.
Okej. Nie, no to miałeś zostawić. W sumie to przydałoby nam się drzewo. Patyczki. Znowu mamy tą. No i tyle samo procent. Okej. Fajnie. Chester. Ja mam ostatnio szczęście do Chesterów, kurczę. Wszędzie ten. Znaczy wszędzie. No często znajduję w każdym razie. Co by tu sobie zamienić? O, zróbmy tak. Ty sobie to trzymaj. Trzymaj śpiwór. To. Co by ci tu jeszcze dać? Dobra, na razie weźmy sobie to złoto przy okazji. Dobra. <clears throat> Wrócimy sobie, o właśnie, po to, bo to nam się przyda do... To nam się przyda do palenia chociażby, no. Okej. Wrócimy sobie tutaj w górę. Popatrzymy, czy są tutaj gdzieś króliczki blisko. Tak, kubki nam się też przydadzą. Tak, są króliczki. Więc postawimy sobie od razu pułapkę, żeby nam się już łapały, żebyśmy mieli pożywienie. Weźmy sobie mandragorę. <clears throat> Tu sobie zrobimy kolejną pułapkę, albo i nie, ale to za chwilkę zrobimy. Trawy są zawsze potrzebne i tak szybko idą, że naprawdę. O, akurat jest króliczek. No, dobra. Okej. O, już jest pajączek, fajnie. Chodź tu. Ale Chesterka to mi zostaw. O, mogłam mnie wszystkie naraz. No nic. Nie, zostaw. Dobra. Kokon zostawiamy. O, mamy mało życia. Zjedzmy mandragorę. Okej. Specjalnie sobie ustawiałam więcej tych mandragor, bo tak jak mówię, ona ma mało życia. <clears throat> A życie no nie jest tak łatwo sobie ten podreperować. A tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, jest to seria taka pokazowa, także nie chodzi tutaj głównie o przetrwanie. Dlatego troszeczkę sobie to ułatwiłam. Ok. Tu sobie zbierzmy jeszcze kubki.
Tu sobie jeszcze zrobimy pajączki. Fajnie, że one tutaj są tak blisko. Będziemy mieć stałe źródło. No. Nie, świnka, ty zostaw mi pajączki. To ja tu muszę... Nie. Dobra. Ja muszę sama zabijać pająki. Bo ja tutaj właśnie potrzebuję <clears throat> te niebieskie kamyczki. Dobra. Tutaj mamy jeszcze złoto. To je sobie od razu weźmiemy. Ok. No i co? Przydałyby nam się jeszcze też drzewo, bo mamy mało. Przydałoby się zrobić garnek, wiadomo. <clears throat> Dobrze. Och. Myślałam, że zdążę ją wziąć przed wieczorem. Teraz nam tak będzie skrzeczeć. No, trudno. Przeżyjemy. Czy ja nie mam siekiery? To sobie zjemy. Na razie nie będę robić tych mikstur, bo to jeszcze spokojnie sobie ten nazbieramy. A nie, mam tutaj, dobra. Bo pająki będziemy zabijać często, także spokojnie sobie jeszcze nazbieramy. Tak troszeczkę po prostu chcę ogarnąć sobie jakiś obóz i wrócimy do naszych itemków, które posiada Floe dodatkowo. Także dzisiejszy odcinek będzie taki troszeczkę jeszcze na ogarnięcie obozu. Niemniej jednak cały czas będziemy zabijać pająki, żeby nazbierać sobie tych kamyczków. Okej. Dobra, gdzie my mamy pochodnie tutaj? Cyk. Cyk. A to się nam nie zapaliło drzewo. Myślałam, że nam się zapali. Ja wiem, że ty nie lubisz ten ognia, no ale niestety trzeba. Przykro mi, moja droga. Musisz przeżyć. Aha, nie mamy miejsca. Chester, chodź no tutaj. Co by ci tu dać? A weź jeszcze to. Ale stanąłeś niefortunnie. Chodź tu bliżej. Chester. No, chodź. Dobra.
3 tylko. Ale to nic, to sobie jeszcze zrobimy. Dobrze, wracamy tu. I zrobimy sobie już teraz kamienne ognisko. O, akurat zdążyliśmy, fajnie. Upieczemy sobie marchewkę. I cóż, zróbmy sobie może skrzyneczkę. Tak. I tak, będziemy sobie odkładać tutaj nasze kamyczki. Cóż, spójrzmy w ogóle. Teraz, gdzie to było? Muszę sobie przypomnieć. Tak, tu był ten diadem. Potrzebujemy aż 8 tych niebieskich kamyków. Więc sporo. Tu chyba już więcej nic nie było. Tu chyba też nie. Nie pamiętam, w których ona miała to zakładkach te. O! Tu jest 5. Potrzebujemy tych... Okej. A my mamy 4 chyba, tak? Mamy 4, dobra. Więc weźmiemy sobie jeszcze jednego. Chodź, pająk. Chodź, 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 chodź. Kurczę, akurat nam... No, dobra jest. Wracajmy. I zaraz wam pokażę. Chodź. Weźmy sobie tą resztę. Ok. <clears throat> I proszę. No. I możemy sobie zrobić jeden niebieski ten cały kamyczek. Dlatego mówię, potrzebujemy aż 5. Jest to sporo, dlatego te pajączki sobie tutaj zostawimy. Tak, tu koszmarne paliwo. Nie, tu coś było? Chyba nie. <clears throat> Tutaj było tak, tutaj było właśnie, o. To ale kurczę, koszmarne paliwo potrzebujemy. Potrzebujemy koszmarne paliwo. To mamy.
Tutaj nic. Farmę sobie też możemy w sumie zrobić. I chyba to było wszystko. To tak. Ach, jeszcze to właśnie. Dobra, zróbmy sobie złotą siekierkę. A chyba złoto odstawiłam, tak? Nie. A czy nie potrzebujemy alchemicznej czasami? Tak, alchemicznej potrzebujemy. I potrzebujemy tak 2 kamienie, 4 deski. Przydałoby nam się znaleźć kamienie. Kamienie, zresztą kwiatki tak samo. Więc tak, będziemy musieli się troszeczkę przejść, ale to już myślę, że w kolejnym odcinku. Troszeczkę jeszcze pozwiedzać tutaj wyspę, bo nie wszystko tutaj mamy. Może tutaj się kawałeczek przejdziemy w tą stronę, co tutaj będziemy mieć, spojrzymy sobie. Albo wiecie co, tak, tu są te drzewka tak blisko, ja sobie je podpalę. Ok. Żeby już ten garnek móc sobie zrobić i może suszarnię sobie zrobimy, zaraz zobaczymy. Chester, spalisz się. To sobie weźmiemy. Przyda nam się do miksturki. I to, bo to nam zniknie. Oj, tu, bierz to. Ok, zostaw jagody. Dobra. 6 i akurat 2. No to super, akurat będzie i na garnek, i na suszarnię. Fajnie, drzewo. A w sumie drzewko sobie zetniemy jeszcze jedno. Aha, mieliśmy sobie zrobić farmę, więc nasionko nam się też przyda. Zbierzemy sobie tam chyba trawki nam brakowało. I chyba kubki. Zaraz sprawdzimy.
A w sumie chodźcie, zobaczymy, jak tam nasze króliczki. Czy coś nam się złapało? Tak, coś nam się złapało. Super. Tylko że nie mamy miejsca, nie mamy miejsca. Masz, Chester, weź sobie to, weź to. To tak na chwilę, bo musiałam znaleźć miejsce na króliczka. Tu jest drugi. Pająk, daj sobie spokój. Oj, zostaw mojego Chestera. Dobra, jak już tak bardzo chcesz, to proszę. No to ty już też chodź. Chester? Dobra. Wracamy sobie do obozu. Ok, teraz tak. Co my potrzebujemy jeszcze na 3 kamienie? Czy nam wystarczy? Powinno nam wystarczyć. O, jeny, jeny. Nie ma miejsca. Dobra, zrobimy króliki. Tak. Z tym miejscem to jest zawsze problem. Ale to nic, zaraz to sobie ogarniemy. Ok. Tak, proszę, mamy garnek. Od razu sobie wrzucimy i gotujemy kolację. <laughs> Dobra, to do skrzynki. Ty tutaj, Chester, chyba też miałeś, tak? Tak. To sobie przerzucimy od razu. Aha, bo ten jest cały, a tu jest ta część, ok. I to. To tak, żebyśmy mieli wszystko razem. O, proszę, to sobie weźmiemy. A na suszarnię co my potrzebujemy? Linę jeszcze jedną, to też sobie zrobimy. Ok, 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 ok. No. Żebyśmy znowu nie skończyli źle. Dobra, mamy suszarnię.
A tu? Kurczę. No to będzie tutaj. Dobra. Zjedzmy sobie nasz obiadek. I co? Mieliśmy zrobić sobie... Aha, jeszcze tak. Musimy iść na drzewo, kamienie. I drzewa i kamienie. Ale to już sobie pójdziemy w następnym odcinku. To sobie też możemy jedno ugotować. Coś tam sobie z tego zrobimy. Ale to już później. Na razie zjedzmy sobie mandragorę. I cóż, w kolejnym odcinku myślę, że tak, nazbieramy sobie jeszcze materiałów, żeby zrobić tą maszynę alchemiczną. Przejdziemy się kawałek w poszukiwaniu kamienia i. Co to jeszcze potrzebowaliśmy? Ach, kwiaty, tak. Potrzebujemy kwiaty złe, więc może gdzieś znajdziemy w okolicy. Więc cóż, piszcie komentarze i zapraszam do kolejnego odcinka. Pa, pa!